Wszystkim dzisiaj nagrywam filmik z Toca Boca. Oczywiście dla Was. Więc no cóż, zaczynamy. Ej, Damian, może już przestaniemy grać, bo już gramy z trzy godziny. No, w sumie racja. Ale jak my to mamy wyłączyć? Ja pamiętam, jak to siostra robiła. O, widzisz? I mam jakąś tą dyskietkę. Oj. O, ty to jesteś mądra, ale jak złożymy kanapę? W sumie pamiętam. A ja nie. Ej, dobra, zamknijmy to. O jakieś wiadomości. Oj. Mm. Wiesz, że jutro... Wiesz, że jutro mamy szkołę? O nie, ja nie chcę. No, ja też. Dobra. Ym, może pójdziemy na górę? No ok. Oj.
Oj, co to mamusiczka kupiła?
Dobra. No to i, i chodźmy do pokoju. Okej. Ej, bo winda nie działa. No, zacięła się. Czemu winda nie działa? O, dobra, już działa. Pojechaliśmy. Ej, bo nam się pojechało na trzecie piętro. Yy, no tak, a tutaj jest pokój rodziców. Dobra, pojedźmy, póki nas nie widzą. Dobra, jest. Dobra, jesteśmy. A to ty idziesz do swojego, ja do swojego. No. Raczej. Dobra, ja idę. O, jutro już szkoła i druga klasa. Dobra, pójdę spać na razie. Bo już jest szesnasta, a ja się muszę wyspać. Oj, spadłem. Hmm. Dobra, też i. W sumie jak siostra chce spać, to ja też pójdę. A co tam jeszcze? Dobra, nie chce mi się już spać. A, jutro rozpoczęcie roku szkolnego. No.
Dobra, mam już moją... Dobra, mam już moją opaskę. I teraz trzeba jakieś ciuchy do szkoły. Myślę, że to może być git. Ta sukienka może być idealna. Ej, już siódma klasa. Nie, szósta. Czy siódma. Dobra, nie pamiętam, nieważne. To po prostu to przymierzę. Nawet, nawet. Mogę to wziąć, szału nie ma. Jedynie do torebki telefon i już i mogę iść. Dobra, no to się jeszcze przybiorę. Okej. Czyli mam już rzecz do szkoły wybraną. Ciekawe, jak pójdzie moja bestii. Dobra, spytam się jej w sumie. A może będziemy mieli matching. O, akurat dzwoni. Co ja robię? O, hejka bestii. No, heja. Co tam chciałaś? Ale no w sumie to ty dzwoniłaś. A no tak, no chciałam się zapytać, jak idziesz, bo ja idę w takiej jednej takiej sukience, no niestety nie, nie to co ty masz, mam nadzieję, że ty też idziesz w innej. No ja idę w tej, co ja mam. Um, a no szkoda. No, to niestety, niestety nie będziemy mieli matching, ale popytałam się na grupce innych i powiedzieli, że oni idą w dresach. Nie wiem czemu. No ja też, to jest bardzo dziwne. No, dobra, ja muszę kończyć, pa, pa, pa. Mhm. No szkoda, nie mamy matching, ale i tak, bo jako jedyna my idziemy w sukienkach, czy tam w czymś. Dobra, zresztą e, idę ich może obudzić, albo i nie. Sprawdzam, co to, sprawdzę, co tam się dzieje po prostu na grupce. A no faktycznie pytała się. Hmm. Dobra, ja sobie tam popiszę. Dobra, Z- Zuzia, cichutko, nie płaczem. Dobra, teraz Zuzia, idziesz spać. Oj.
Ach, nie! Dobra, nieważne. Kupię jutro nowe. Albo i w sumie mogę wyciągnąć przecież. Bo wyrzucenie to nic takiego, mogę przecież wyciągnąć. To jest tylko koszt, to nie jest, że do śmieciarki poszłam. Dobra, wyciągnę. Co ty robisz? Iga, weź przestań, nie wydziwaj, kupisz nowe. Z śmietnika, no co ty? A ja tam wybierze się.